Plan dnia 6 grudnia w gminie Słupno jest znany od lat. To czas na gminne Mikołajki. Tak było i tym razem. Był jarmark bożonarodzeniowy, koncert, ale również przepyszne przekąski czy zimowa herbata, co pomogło rozgrzać się w tak mroźny grudniowy dzień.
Przygotowany jest kiermasz z różnymi pamiątkami związanymi z świętami, ozdobami. Też dodatkowo są oczywiście możliwości skorzystania z ciepłego posiłku, czy też gorąca czekolada, kawa, herbata. Wystawiają się stoiska kół gospodyń wiejskich, więc mam nadzieję, że każdy znajdzie coś, co mu przypomni ten magiczny czas, czas świąt.
Tego dnia gminę Słupno odwiedził także święty Mikołaj, z którym każde dziecko mogło zrobić sobie zdjęcie, ale również napisać do niego list. Tradycyjnie już rozstrzygnięto konkurs na najładniejszą kartkę świąteczną. Zwiedzającym kiermasz towarzyszyły śpiewy dzieci ze szkół i przedszkola, a także młodych artystów z Gminnego Ośrodka Kultury. Repertuar był idealnie dobrany pod kątem zbliżających się świąt Bożego Narodzenia.
Na scenie już były występy Szkoły Podstawowej w Słupnie, w tej chwili przed nami występy przedszkola Niezapominajka, no i wszystkie szkoły będą się tutaj prezentować i wokaliści z Gminnego Ośrodka Kultury, będzie się działo. Jak Państwo widzicie, mnóstwo ludzi, cudowna zimowa atmosfera, no bawmy się, bo jest cudownie.
W rolę pomocników świętego Mikołaja wcielili się radni gminy Słupno, którzy dbali o słodkie upominki i radość wśród uczestników imprezy.
Świątecznie obchodzimy dzisiejszy dzień, Dzień Świętego Mikołaja. Jest to tradycja, którą zapoczątkował nam wójt i po prostu chcemy kontynuować to corocznie. Natomiast święto należy dla dzieci, chcemy im oddać całą radość i słodycze.
Chcemy troszeczkę w serca mieszkańców, można powiedzieć tak, napełnić radością, miłością, spokoju, nadzieją. Także chcemy kultywować tradycję, którą zapoczątkowaliśmy 6 lat temu. Uważam, że właśnie takie święto Mikołaja powinno być obchodzone nawet i 2 razy do roku.
Mikołajki to także idealny czas, by spieszyć z pomocą. Podczas wydarzenia odbyła się zbiórka dla sześcioletniego Tymka Cholewińskiego, który choruje na nowotwór złośliwy tkanki łącznej. Asortyment stoiska wsparcia dla Tymka był bardzo szeroki. Były kubki, książki, bombki choinkowe i wiele innych ciekawych fantów.
Organizujemy dzisiaj zbiórkę na zasadzie kiermaszu. Nasi wspaniali rodzice i uczniowie przynosili nam fanty.
My dokupywaliśmy część rzeczy i dziś każdy może wylosować los, może przyjść u nas, zakupić sobie taką rzecz. Cały dochód przekazujemy właśnie na wsparcie dla Tymka.
Kiermasz cieszył oko, tym bardziej, że zdecydowana większość przygotowanych atrakcji wykonana była własnoręcznie. Na stoiskach nie brakowało świątecznych ozdób. Można było nabyć także drobne upominki dla bliskich.
U nas można wszystko kupić to, co świąteczne. Wszystkie stroiki, jakieś piękne z żywego świerku, ze sztucznego, bombki, zawieszki, wszystko, co związane ze świętami.
Przygotowaliśmy różnego rodzaju ozdoby świąteczne, pierniki i różne świeczki, też wyroby, które zostały przygotowane przez dzieci i ich rodziców.
Gminne Mikołajki w Słupnie wprowadziły w klimat zbliżających się świąt, a wielu odwiedzających imprezę mogło zaopatrzyć się w prezenty dla najbliższych, które już niedługo znajdą się pod choinkami. W Nowym Gulczewie trwają prace związane z budową ulicy Zagłoby. Aura nie sprzyja, ale drogowcy wykonują prace, na które warunki atmosferyczne nie mają wpływu.
Firma nie zeszła z placu budowy, mimo trudnych warunków atmosferycznych, realizują te zadania, które mogą, czyli przykładowo w Nowym Gulczewie są instalacje przekładane, przygotowywane, wszystko jest właśnie pod tą nawierzchnię, która będzie powstawała. Dodam, że w Nowym Gulczewie chcemy, żeby właśnie na wniosek mieszkańców, bo to jakby też wynikało ze spotkań, które odbyliśmy jesienią, była ścieżka pieszo-rowerowa, która jest szersza, będzie miała specjalne hologramy, które będą wskazywały, że to jest właśnie przeznaczenie tej ścieżki. Mało tego, chcieliśmy, żeby to była ścieżka, która będzie wyróżniała się kolorem na tle innych ścieżek tego typu na terenie gminy Słupno, dlatego jakby przygotowaliśmy bardzo taki ładny, ciemny, grafitowy kolor. Myślę, że to też jest taka jakby nowość. No i chciałbym bardzo, żeby się już, tak powiem, jak zacznie wiosna, żeby można było powiedzieć, że coraz bliżej jest końca tej inwestycji.
Prace obejmują budowę ulicy Zagłoby w Nowym Gulczewie od ulicy Wołodyjowskiego do ulicy Ketlinga. To ponad 1600 metrów. Będą obustronne chodniki. Projekt obejmuje także budowę brakującej infrastruktury technicznej, w tym kanalizację deszczową na całej długości drogi, odcinek kanalizacji sanitarnej, niezbędne przebudowy sieci gazowej i energetycznej, a także energooszczędne oświetlenie uliczne. Koszty to 6 milionów złotych. Dofinansowanie, jakie gmina otrzymała z Urzędu Marszałkowskiego, to 3 miliony złotych.
Jest już nowy most w Szeligach, będzie można z niego korzystać już wkrótce. Do zakończenia prac pozostało jeszcze wylanie asfaltu.
Jest taka aura, jaka jest, śnieg jest, więc nie można tego asfaltu wylać, natomiast jak tylko mrozy ustąpią i po prostu przez chwilę nie będzie śniegu, to będziemy po prostu ruszali z maszynami, żeby zakończyć tę inwestycję.
Przypomnijmy, ulewa, jaka miała miejsce w 2021 roku, zniszczyła most. Z pomocą przyszło wówczas wojsko, które zbudowało most tymczasowy. Teraz trwa budowa docelowej przeprawy. Prace powinny zakończyć się w marcu 2024 roku. Podatki. Wielu spędzają sen z powiek. W gminie Słupno kolejny raz dzięki decyzji radnych udało się zachować je na takim samym poziomie jak w mijającym roku. To bardzo dobra wiadomość dla mieszkańców, a także przedsiębiorców, którzy działają na terenie gminy Słupno. Nie zmieni się wysokość stawek podatku od środków transportowych, od nieruchomości dla mieszkańców gminy.
Dziękuję radnym, bo to jest decyzja Rady, pamiętajmy o tym. Ja tylko mogę zaproponować pewne rozwiązanie, że podeszli do tego z właściwą atencją i no, nie podnosimy jako jedna z niewielu gmin w powiecie płockim, nie podnosimy podatków dla osób fizycznych, nie podnosimy podatków, jeżeli chodzi o środki transportu. I to jest, uważam, mądra decyzja. Pamiętajmy o tym, jak wiele obciążeń każdy z mieszkańców ma, więc ja się z tego cieszę.
Jak dodaje wójt, w starostwie powiatowym w Płocku nastąpiła aktualizacja ewidencji gruntów. Dla mieszkańców oznacza to dodatkowe koszty.
I może się tak zdarzyć, że mieszkańcy po tej aktualizacji otrzymują zupełnie inne stawki podatkowe, wynikające z tego, że nagle, o dziwo, na przykład działka im się zwiększyła. Wcześniej w ewidencji gruntów w starostwie powiatowym mieli wpisaną działkę o wielkości X, a teraz mają X razy 2. Także to nie my jako gmina, proszę pamiętać o tym, podejmujemy takie działania. To są działania, które są zaplanowane, systematycznie prowadzone przez starostwo powiatowe i oczywiście jak będzie potrzeba, my to wszystko wyjaśnimy, pokażemy, z czego to wynika, natomiast to nie wynika w żaden sposób z podniesienia podatków przez gminę, natomiast przez to, że następuje ta aktualizacja w poszczególnych sołectwach, aktualizacja ewidencji gruntów. Teraz one są doprecyzowane, uszczegółowione, więc może się zdarzyć tak też drugą stronę, że ktoś na przykład miał większą działkę, miał X, a teraz ma minus 2, więc będzie miał już nawet zwrot podatku.
Jak dodaje, każdy może przyjść do urzędu gminy i uzyska w tym temacie wszystkie niezbędne informacje. Miejsca pracy, ale i oszczędności w gminnym budżecie. To gwarantuje sprzęt i ekipa remontowa, która działa przy urzędzie gminy. Do ich dyspozycji są m.in. ciągniki, przyczepy, ale także zamiatarka czy pług.
To wszystko pomaga nam w utrzymaniu czystości, przede wszystkim w szybkiej interwencji, jeżeli gdzieś powstają problemy, bez czekania na większe firmy, tylko po prostu być w tym momencie jesteśmy bliżej ludzi, bliżej mieszkańców i możemy reagować. I to jest Taka rzecz, o której nigdy nie mówiłem, ale ja osobiście jestem dumny z tego, że udało nam się bez tworzenia zakładu komunalnego, bez tak naprawdę tworzenia nowych czapek w postaci zarządów, dyrektorów, pod właśnie urzędem gminy stworzyć brygadę remontową mieszkańców gminy Słupno, a przede wszystkim systematycznie przez te lata ją usprzętawiać.
W planach, jak dodaje wójt, jest zakup kolejnego potrzebnego sprzętu, m.in. piaskarki. Gmina Słupno jednym z laureatów rankingu gmin województwa mazowieckiego, jedynym z terenu powiatu płockiego, wygrała w kategorii lider powiatowy.
To jest takie zobowiązanie, bardzo ważne zobowiązanie dla mnie jako wójta gminy Słupno, do tego, żeby zachować pewien poziom, jeżeli chodzi o zarządzanie gminą, żeby ciągle być na początku, na górze jako lider. No a też to jest jakby taka kwintesencja tej mojej pracy, pracy mojej, urzędników w gminie Słupno, wszystkich radnych, bo tak naprawdę to, co tworzymy jako społeczność, to zostało docenione i to nie przez jakieś organa polityczne, ale to jest w oparciu o dane gusowskie, czyli dane twarde. Także ja tutaj jestem dumny z tego, że my jako gmina zostaliśmy wyróżnieni, jesteśmy liderem powiatu płockiego.
Ranking gmin jest inicjatywą realizowaną od wielu lat przez Regionalne Ośrodki Fundacji Rozwoju Demokracji Lokalnej imienia Jerzego Regulskiego. Celem przedsięwzięcia jest wyłonienie i promowanie gmin wyróżniających się pod względem rozwoju społeczno-gospodarczego. W ramach rankingu ocenie poddawane są wszystkie gminy województwa mazowieckiego z wyłączeniem miast na prawach powiatu.
Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy. Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy.